Siódma runda Renegaci F1 Series odbyła się zgodnie z planem. Dzisiaj, 27 października 2025 roku, na torze Miami Gardens w Miami. Jest to o tyle ciekawy tor, że został zbudowany na parkingu jednego ze stadionów do futbolu amerykańskiego, co sprawia, że całe zaplecze dla zespołów wyścigowych zlokalizowane jest wewnątrz tego stadionu. Możecie zauważyć na tabeli z pole position ruszała CC Troll, drugie miejsce zajmował Kosynier, trzeci był Paweł ukryty pod nickiem KSPPPN. Na samym początku wyścigu do walki próbował się wmieszać Andrea Kimi Antonelli, jednak udało nam się go szybko spacyfikować. Osobiście dla mnie najtrudniejszym fragmentem tego toru były eski prawo-lewo w pierwszym sektorze, gdzieś tam najtrudniej było mi się utrzymać w prawidłowym torze jazdy.
Po pierwszym okrążeniu poczułem już, że Ferrari i Red Bull prowadzone przez moich znakomitych kolegów mogą okazać się za szybkie, dlatego głównie skupiłem się na obronie trzeciego miejsca.
Właśnie przed chwilą mogliście zobaczyć jeden z moich dużych błędów, dzięki któremu Pawłowi udawało się szybko odrabiać do mnie stracony czas. I tu mogliście przed chwilą zobaczyć spory błąd, jakiego dokonał ACC Troll. W rozmowie po wyścigu stwierdził, że było to po prostu za dużo gazu z zakrętu i spin spowodował, że postawiło go bokiem. Ponieważ jednak ACC Troll jest bardzo walecznym zawodnikiem, on jeszcze wróci do walki o najwyższe laury w tym wyścigu.
Kosynier, który aktualnie jest liderem wyścigu, wrócił do nas po trzech rundach nieobecności spowodowanej obowiązkami zawodowymi. Niestety to tak jest, że członkowie naszej ligi pracują różnie, często w systemie zmianowym, w związku z tym nie zawsze możemy się spotkać w szóstkę, żeby odjechać całą rundę. Ale w klasyfikacji końcowej będzie to odpowiednio uwzględnione.
Teraz widzimy mój zjazd do pit stopu. Stop udało się rozegrać 2,2 sekundy, z czego byłem bardzo zadowolony. Niestety tuż po wyjeździe z pit stopu za szeroko wjechałem w zakręt, przez co straciłem to, co zyskałem na pit stopie do Pawła. O, widzicie, tu jest właśnie ten moment, kiedy wyjeżdżam za szeroko. Kolejny zbyt szeroki wyjazd. Był nawet moment, że zajmowałem drugie miejsce już po pit stopach, ale te błędy właśnie w tych zakrętach w pierwszym sektorze kosztowały mnie dobrą pozycję.
Jak widać, Paweł też popełnił błędy. Tyle, że przez to, że ja również <laughs> popełniałem, nie potrafiłem ich wykorzystać.
Cały czas z okrążenia na okrążenie tasowaliśmy się z Pawłem. Raz on był pierwszy, raz ja. Kiedy on był z tyłu, miał dostęp do strefy DRS, to automatycznie ja spadałem na niższą pozycję. Kiedy ja byłem z tyłu, miałem dostęp do strefy DRS, udawało mi się jego przeganiać.
Kluczowe dla wyników wyścigu okazała się ostatnia prosta tuż przed wjazdem w łuk w kierunku start pety. Zaraz zobaczycie, co tu się stanie. Paweł jest w tej chwili za mną. Dojeżdżamy do krętej sekcji. Wyjeżdżamy na tą najdłuższą prostą i w tym momencie bardzo mądrze zachował się Paweł, przytrzymał się w mojej strudze aerodynamicznej, jednocześnie zachowując sporo energii w swojej baterii, czego ja niestety nie zrobiłem i dlatego na tej najdłuższej prostej zacząłem tracić moc. To jest 57 dodatkowych koni. Ja, można powiedzieć kolokwialnie, trzymałem gaz w podłodze. Auto nie chciało jechać. Paweł to wykorzystał. Tym samym Grand Prix zakończyło się w następujący sposób. Wygrał je ACC Troll, drugi był Kosynier, trzeci Paweł KSPPPPN. Ja zająłem czwarte miejsce. Ada Bart, który przez cały wyścig praktycznie borykał się ze skutkami awarii kierownicy w kwalifikacjach, zajął Piąte miejsce. W dzisiejszym wyścigu nie startował Piterek 232 ze względu na swoje obowiązki zawodowe. Następna runda odbędzie się prawdopodobnie jutro, jak zwykle o 20. Tym razem będzie to włoski tor Imola.